Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Zapraszam na zatrzymanie nad Słowem na 25 dzień stycznia. Kościół proponuje nam fragment Ewangelii Marka, rozdział 16, wersety od 15 do 18. Jezus, ukazawszy się 11, powiedział do nich: Idźcie na cały świat i głoście Ewangelię wszelkiemu stworzeniu. Kto uwierzy i przyjmie chrzest, będzie zbawiony, a kto nie uwierzy, będzie potępiony. Te zaś znaki towarzyszyć będą tym, którzy uwierzą. W imię moje złe duchy będą wyrzucać i nowymi językami mówić będą. Węże brać będą do rąk i jeśli by co zatrutego wypili, nie będzie im szkodzić. Na chorych ręce kłaść będą, a ci odzyskają zdrowie. Moi drodzy, otrzymujemy ten fragment Ewangelii na święto nawrócenia świętego Pawła, człowieka, który miał bardzo, można powiedzieć, burzliwą historię relacji z Jezusem. Burzliwą z tego powodu, że na początku poznajemy go w dziejach apostolskich jako tego, który prześladował Chrystusa, który prześladował jego Kościół i który próbował zwalczyć wiarę w Jezusa jako Mesjasza. Natomiast kiedy w drodze do Damaszku objawił mu się sam Chrystus, całkowicie zmieniło się jego życie i jak wiemy, z gorliwego prześladowcy Kościoła stał się gorliwym głosicielem dobrej nowiny o Jezusie Zbawicielu. I cała ta rzeczywistość może nas bardzo wiele nauczyć, ponieważ po pierwsze Szaweł od samego początku jest gorliwym wyznawcą wiary. On wierzy w Boga, jednak nie przyjął Jezusa jako Zbawiciela. Studiował Słowo Boże, był człowiekiem bardzo wykształconym, bardzo oczytanym też w Słowie. I potem, jak też wiemy, jako już Paweł apostoł, głosił Ewangelię, pisał listy do kościołów i chciał w ten sposób objawiać prawdę o Jezusie jako tym, który rzeczywiście był obiecanym Mesjaszem i który zbawił świat. I tak daleko poszło to jego głoszenie Ewangelii, że oddał swoje życie za Chrystusa. Nie bał się być odważnym. Wielokrotnie też, jak sam też wspomina, był człowiekiem, który cierpiał dla Ewangelii, który znosił różne trudności, odrzucenia, nawet kamienowano go. Natomiast Jest to człowiek, który niesamowicie był otwarty na działanie Ducha Świętego, który był niesamowicie wierny Słowu. Kiedy poznał prawdziwego Chrystusa, rzeczywiście stał się Jego wyznawcą i Jego gorliwym głosicielem. My też możemy i powinniśmy nieustannie pozwalać Duchowi Świętemu, aby nas nawracał, aby nas upominał, jeśli błądzimy. Bądźmy otwarci na natchnienia Ducha Świętego, ale też pamiętajmy o tym, że jesteśmy zaproszeni obok naszego nawracania się do głoszenia Ewangelii, do niesienia Ewangelii, aby Słowo Boże nieustannie biegło, aby Słowo Boże dalej było przekazywane. Czujmy się więc zaproszeni przez Jezusa do tego, by być apostołami, głosicielami Ewangelii w tych różnych okolicznościach i miejscach, w których Bóg nas stawia. Nasze nawrócenie nieustannie trwa i nasza misja bycia uczniem i głosicielem Ewangelii też nieustannie trwa. Starajmy się więc wypełniać to zadanie. Z Bożą pomocą da się. Bądźmy więc gorliwi i pełni ufności, że łaski Bożej nam nie zabraknie. Panie Jezu, dziękuję Ci za ten dzisiejszy fragment Ewangelii, w którym zachęcasz nas, abyśmy szli i głosili Ewangelię każdemu. Dziękuję Ci także za przykład świętego Pawła i za jego nawrócenie, który z gorliwego prześladowcy Kościoła staje się gorliwym apostołem, gorliwym głosicielem Ciebie i Twojej Ewangelii. Chcemy go naśladować w naszym wiernym nawracaniu się, ale też i wiernym byciu Twoim uczniem i głosicielem Twojej Ewangelii. Wspieraj nas swoją łaską i spraw, abyśmy jako Twoi uczniowie, jako chrześcijanie byli rzeczywiście tak gorliwi i tak rozpaleni miłością do Ciebie, jak święty Paweł. Niech tak się stanie. Amen. Bóg zapłać, moi drodzy, za to wspólne zatrzymanie nad Słowem. Pozdrawiam Was serdecznie i błogosławię w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.